Czcigodni słuchacze, <clears throat> dziękuję za zaproszenie. Wytłumaczę się na początku z tego, o co mnie prosił ksiądz rektor, który znalazł zdanie zapisane 6 lat temu w materiałach formacyjnych do wolontariuszy przed Światowym Dniem Młodzieży, gdzie zapisałem takie zdanie: ciągle niedocenionym pozostaje akt zawierzenia świata Bożemu Miłosierdziu. Ciągle niedocenionym. Dlatego to wystąpienie ma takie dwa cele. Po pierwsze, chcemy pokazać, jak bardzo akt zawierzenia siedzi mocno w Piśmie Świętym, jak bardzo jest umocowany w objawieniu. A drugie, zwrócić uwagę na to, w jakich obszarach można powiedzieć, że ten akt zawierzenia jest ciągle niedoceniany, bo myślę, że to zdanie można powtórzyć i się przy tym trzymać. Tekst zawierzenia składa się z trzech części. Pierwsza odpowiada na pytanie, do kogo się zwracamy, druga, co my właściwie czynimy, trzecia, o co szczególnie prosimy. Część pierwsza, adresat. Boże Ojcze Miłosierny, który objawiłeś swoją miłość w Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. A więc widzimy, że zawierzenie jest skierowane do Boga, którego pojmujemy jako Ojca. O ojcostwie Boga mówi Biblia w wielu miejscach. Najbardziej znany jest początek modlitwy pańskiej: Ojcze nasz, który jesteś w niebie. O Bogu jako Ojcu mówi już pięcioksiąg, czyż nie On Twym Ojcem, Twym Stwórcą? Tak samo święty Paweł, błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec Miłosierdzia. Tak samo święty Jan, święty Piotr. Tak samo o Bogu mówi wielokrotnie Jezus, chociażby do Marii Magdaleny, wstępuje do Ojca mego i Ojca waszego. Jan Paweł II mógł w zawierzeniu zwrócić się do Boga jako Pana, jako władcy. Mógł zwrócić się do sędziego, a jednak wybrał słowo Ojciec. Tam bowiem, gdzie jest mowa o miłosierdziu, żadne inne określenie nie oddaje tajemnicy Boga tak dobrze jak Ojciec. Dodając do określenia Ojciec przymiotnik miłosierny, papież znowu wychodzi z teologii, która ma najgłębsze źródło w Piśmie Świętym. Bóg objawiający się Mojżeszowi mówił: Jahwe, Jahwe, Bóg miłosierny. Miłosierdzie Pana wielokrotnie wyśpiewywał psalmista, na przykład w psalmie 136 mamy 26 wersetów i w każdym wersecie powtarza się jak refren sformułowanie Ki leolam hasdo, bo na wieki Jego łaska, misericordia, tłumaczy Wulgata. W Nowym Testamencie najbardziej znane są słowa Jezusa: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. O miłosierdziu Boga pisze często w swoich listach Paweł, nazywając Boga Ojcem miłosierdzia. Z biblijnych określeń Boga Ojca, Ojciec Święty mógł wybrać inny przymiotnik, na przykład wielki, albo wiekuisty, albo wieczny, albo sprawiedliwy, czy wszechmogący. Mówiąc o Bogu Ojciec miłosierny, wprowadza nas już na początku w tajemnicę kondycji człowieka, która domaga się spotkania z tajemnicą miłosierdzia. Tam, gdzie syn jest już marnotrawny, wyjść mu naprzeciw musi Ojciec miłosierny.
Następnie tekst mówi o tym, że Bóg objawił swoją miłość swoim Synu Jezusie. Znów jest to prawda pojawiająca się wielokrotnie na kartach biblijnych. Najbardziej znane, cytowane i przetłumaczone na największą liczbę języków świata, już bodajże ponad 1000, jest to zdanie Jana 3,16: tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ten sam ewangelista napisze w swoim pierwszym liście: w tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. O Bogu okazującym miłość w Jezusie pisze również święty Paweł. Bóg zaś okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Żeby wezwanie było pełne, papież precyzuje, że miłość Boża objawiona w Jezusie została wylana w Duchu Świętym Pocieszycielu. O związku miłości z Duchem Świętym, Bogiem Ojcem i Synem Bożym pisze Paweł najwyraźniej do Rzymian, a nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Chrystus bowiem umarł za nas jako za grzeszników. Trynitarne ujęcie tej prawdy znajdujemy również w zdaniu: łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i dar jedności w Duchu Świętym. Papież mógł zakończyć zawierzenie bez dookreślenia Ducha Świętego słowem pocieszyciel. To słowo jednak wydaje się być najlepszym pomostem między czasami biblijnymi a czasem teraźniejszym Kościoła. Ducha Pocieszyciela przecież zapowiedział Jezus i to zesłany przez Niego i Ojca Duch jest tym, który będzie obrońcą, pocieszycielem, rzecznikiem i dokonawcą dzieła Ojca i Syna, będzie parakletem. A paraklet, czy pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Czynność. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Po określeniu adresata zawierzenia tekst opisuje działanie, które zdaje się być najważniejszą czynnością całego aktu. Zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. W języku polskim zawierzyć znaczy nabrać zaufania do kogoś lub czegoś lub z ufnością powierzyć coś jakiejś osobie lub instytucji. Wybór takiego słowa jest związany z obrazem miłosierdzia Bożego, w którym Jezu, ufam Tobie, wydaje się być streszczeniem wszystkiego, co człowiek może zrobić, stojąc przed Bogiem miłosiernym wraz z nędzą swoją i całego świata. Idea ta jednak ma również swoje źródło w Biblii. Najbardziej znane są słowa psalmisty: powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, On sam będzie działał.
Tłumacz polski słowem powierz oddaje hebrajski imperatyw gol od czasownika galal, który dosłownie znaczy rozwijać, odsłonić, odkryć. Jak dziecko, które odsłania to, co ma w rękach, jak zraniony, który pokazuje bliznę, czy chory odsłaniający swoje bolesne ciało przed lekarzem. To, co chcemy zrobić z nędzą, biedą i grzechem i tym wszystkim, co niszczy nas, każdego człowieka i świat cały, to pokazać to Bogu i zostawić, by On się tym zajął. Ta czynność jest aktem wiary, zaufania, rozumienia, że my, ludzie, bez Boga sobie nie poradzimy. Idea zaufania podkreślona jest w scenie uciszenia burzy na jeziorze. Wystraszeni uczniowie budzą Jezusa, mówiąc: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że my giniemy. Jezus uspokaja wicher i jezioro. Jednak zamiast wyrazić uczniom słowa zrozumienia, zwraca się do nich niejako z wyrzutem. Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jeszcze nie macie wiary? Non avete ancora la fede? Pas encore, jeszcze nie. Jeszcze nie macie wiary. Jezus uspokaja wicher i jezioro. Wiara w Jezusa, zaufanie w tego, który jest tak blisko, powinna przynieść pokój nawet wtedy, kiedy wszystko wokoło wydaje się prowadzić do śmierci. Problemem nie jest wicher i burza. Problemem nie są słabości uczniów, nawet jeśli są zawodowymi rybakami. Najważniejszym problemem i brakiem człowieka jest brak zaufania Bogu, który jest zawsze przy nas blisko, nawet jeśli wydaje się być tylko śpiącym elementem dramatu. Zawierzyć Bogu znaczy zrobić coś, co jest najważniejsze. Zaufać, że przy Nim i z Nim wszystko jest do uratowania. Konkretyzacja potrzeb. Część trzecia zawierzenia brzmi tak. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. W trzeciej części zawierzenia mamy listę próśb, które kierujemy do Boga. Papież wybiera 5, które ogarniają zasadniczo wszystkie potrzeby człowieka wymagające Bożego miłosierdzia. Pochyl się nad nami grzesznymi to biblijna prośba o to, żeby Bóg nie odrzucił człowieka, nawet jeśli jest grzesznikiem. Psalmista często prosi Boga słowami: nakłoń ku mnie Twego ucha, zwłaszcza kiedy potrzebuje ocalenia. Ulecz naszą słabość to wyznanie z jednej strony, że jesteśmy słabi, z drugiej, że Bóg jest tym, który może nas uleczyć. Czytamy w Ewangelii. Obchodził Jezus całą Galileję, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszystkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Przezwycięż wszelkie zło jest prośbą o to, by zapowiedziane zwycięstwo Boga nad złem nastąpiło już teraz. Biblia mówi z jednej strony o tym, że to człowiek ma walczyć i zwyciężać. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Z drugiej strony tym, który zwycięża grzech, szatana i śmierć, jest Jezus. To wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli.
Na świecie doznacie ucisku, ale odwagi, ja zwyciężyłem świat. Prośba: pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twego miłosierdzia nawiązuje do biblijnej prawdy o Bogu, który pragnie zbawienia wszystkich ludzi. Jezus mówi: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Paweł pisze do Tytusa o Bogu, który pragnie, by wszyscy ludzie zostali zbawieni i doszli do poznania prawdy. Ostatni element prośby, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei, jest prośbą o nadzieję i wyrazem wiary, że źródłem nadziei jest Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Bóg w Biblii nazwany jest dawcą nadziei. Nasza nadzieja to określenie Jezusa z listu do Tymoteusza. Do Rzymian Paweł pisze, że w nadziei już jesteśmy zbawieni i że nadzieja zawieść nie może. Również zakończenie aktu słowami: Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, jest nie tylko nawiązaniem do modlitwy świętej Faustyny, ale także modlitwą złożoną z natchnionych biblijnych określeń. Przedwieczny to określenie Boga znajdujące się w księdze Daniela. O bolesnej męce i zmartwychwstaniu czytamy w każdej Ewangelii. Wyrażenie dla miłosierdzie dla nas i całego świata ma swoje źródło słowa świętego Jana. On bowiem jest ofiarą przebłagalną za nasze grzechy i nie tylko za nasze, lecz również za grzechy całego świata. Dyskusyjnym jedynie może wydawać się niejako dodanie do słów świętej Faustyny idei zmartwychwstania. Jednak wydarzenie zbawcze dokonało się nie tylko na krzyżu, ale również w zmartwychwstaniu. Tak jak nie możemy o eksodusie Izraela mówić, koncentrując się tylko na śmierci pierworodnych w Egipcie, ale również wspominamy przejście suchą nogą przez Morze Czerwone, tak podobnie jest z dziełem odkupieńczym Jezusa. Rozumienie dzieła odkupienia jako śmierci zmartwychwstania znajdujemy głównie u świętego Pawła. On, Jezus, to został wydany za nasze grzechy i wskrzeszony z martwych dla naszego usprawiedliwienia. O tym, że zmartwychwstanie jest kluczowe dla dzieła zbawczego, wspomina też Paweł na Areopagu, mówiąc o uwierzytelnieniu Jezusa wobec wszystkich przez wskrzeszenie Go z martwych. Podobnie tłumaczy Paweł Koryntianom. A jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, daremna jest wasza wiara i aż dotąd pozostajecie w waszych grzechach. W tekście pisanym tych przykładów jest więcej, podane są również sigla. Tu chciałem tylko pokazać wybrane cytaty, żeby sobie uświadomić sprawę jasno, że cały tekst zawierzenia ma swoje źródło w Piśmie Świętym. Czerpie z natchnionych ksiąg w sposób obfity, wybierając te pojęcia i prawdy, które są centralnymi pojęciami naszej wiary. W części drugiej niedocenione momenty aktu zawierzenia świata Bożemu Miłosierdziu. O ile analiza tych biblijnych źródeł aktu zawierzenia jest zadaniem zasadniczo obiektywnym, o tyle teza, że akt ten nie został wystarczająco doceniony, jest próbą ujęcia problemów współczesnego świata i Kościoła z punktu widzenia bardziej subiektywnego. Chodzi o 5 zjawisk, które są znakiem tego, że zarówno samo zawierzenie, jak i jego treść pozostaje daleka od realizacji. Po pierwsze, Centralną czynnością aktu było zawierzenie, odkrycie Bogu swoich i całego świata ran. W ostatnich 20 latach świat odkrył się bardzo, zwłaszcza przez internet i media społecznościowe jak Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok, WhatsApp. Dostęp do obrazów i słów nędzy ludzkiej i biedy jest namacalny jak nigdy dotąd. Jednocześnie to nie jest odkrywanie człowieka przed Bogiem, tylko przed drugim człowiekiem. Samo w sobie to nie musi być naganne, ale jest różnica, czy pacjent pokazuje ranę drugiemu pacjentowi, czy samemu lekarzowi. O ile nędzy i biedy ludzkiej widzimy może więcej, tym mniej chcemy ją pokazywać Bogu. A przecież Jan Paweł II mówił w 79: człowieka nie można do końca zrozumieć bez Chrystusa. Po drugie, akt zawierzenia zwraca się do Boga jako Ojca miłosiernego. Bóg coraz bardziej jawi się światu jako ktoś, kto jest za daleko od nas, ktoś, kogo obecność jest nie do udowodnienia, ktoś, kto nie może być jedynym Bogiem jednej religii. Coraz więcej ludzi przestaje wierzyć w Boga, a tym bardziej, że to tajemnicza istota, która miałaby stworzyć świat, miałaby być naszym Ojcem. Coraz częściej powtarza się zarzut, że jeśli Bóg byłby naprawdę Ojcem, nie pozwoliłby na takie krzywdy, jakie się zdarzają Jego tak zwanym dzieciom. Nawet my sami, chrześcijanie, coraz mniej wierzymy w słowa Jezusa: ja jestem drogą i prawdą i życiem, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Tak jakbyśmy się wstydzili, że usłyszy to przypadkiem ktoś, kto nie podziela naszej wiary i zrobi mu się przykro. Po trzecie, nie ma miłosierdzia bez nędzy, bez świadomości ciężaru grzechu. Dzisiaj słowo grzech wydaje się mieć mniejszy ciężar niż przestępstwo. I coraz bardziej ludzie nie rozumieją Jezusa, kiedy mówi do człowieka, którego uzdrowił, człowieka cierpiącego na chorobę 38 lat. Nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Nie mielibyśmy odwagi powtórzyć słów Jezusa komuś choremu na raka. Tak samo nie rozumiemy słów Jezusa, które wypowiedział na wieść o zbrodni Piłata. Zamiast współczuć Galilejczykom po naszemu, Jezus powiedział: jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Nawet w potocznym języku mówimy, że najważniejsze jest zdrowie, a nie, że najważniejsza jest świętość. A przecież zdrowi mogą zostać potępieni, święci potępieni nie zostaną nigdy. Im mniej wierzymy w ciężar grzechu, tym rzadziej szukamy miłosierdzia. Po czwarte, zawierzenie mówi o prawdach duchowych, a my stajemy się coraz bardziej uzależnieni od materii. Żyje nam się może materialnie lepiej niż 20 lat temu, ale czy nie więcej myślimy o pieniądzach, zakupach, ubraniu, jedzeniu, piciu, gadżetach, prezentach czy nawet podróżach, tak jakbyśmy zachłysnęli się materią i nie potrafili się od niej oderwać? Miliony ludzi przyssanych do komórek i laptopów, żyjących światem internetu, miotających się między radością z tego, co już mam, i emocjonalnym przygnębieniem z powodu tego, na co jeszcze mnie nie stać, może mieć trudność w zobaczeniu tego, że jest jeszcze inny świat, świat duchowy.
Po piąte, akt zawierzenia zakłada, że człowiek potrafi przyznać się do błędu, uznać swoją winę, stąd mówi do Boga: pochyl się nad nami grzesznymi, czy ulecz naszą słabość. Tylko człowiek świadomy swego grzechu będzie prosił Boga o miłosierdzie. Problem polega jednak na tym, że coraz trudniej spotkać ludzi, którzy przyznają się do winy. Coraz większa pretensjonalność, szukanie winowajców winnych czy szeroko pojętych genach, przesuwanie wieku odpowiedzialności za grzechy na lata młodzieńcze, a nawet dorosłe, ciągłe powtarzanie, że to inni są winni, skutecznie blokuje proces uzdrowienia człowieka. Nie da się uleczyć pacjenta, kiedy do szpitala przysyła ciągle swoich substytutów. Nie da się nałożyć szaty marnotrawnemu synowi, jeśli przed domem pojawia się jego kolega od wypasu świni. Zapewne można by znaleźć jeszcze więcej przyczyn niedoceniania aktu zawierzenia świata Bożemu Miłosierdziu. Te jednak wydają się dla mnie najbardziej zasadnicze. Słowa wypowiedziane 20 lat temu przez świętego Jana Pawła II w Łagiewnikach to najlepsze lekarstwo na najgroźniejsze choroby ludzkości. Ale nawet najlepsze lekarstwo nam nie pomoże, jeśli nie uwierzymy w medycynę, nie zaufamy lekarzowi, jeśli nie uznamy, że chorzy jesteśmy przede wszystkim my, że już najwyższy czas, żeby się przejąć stanem własnej duszy. Dziękuję pięknie.